Nie ma cię już nie ma, wrócisz tu kiedy, proszę, błagam, nie dam rady bez ciebie, zastanawiam się, czy przestanie boleć utrata naszych wspólnych wspomnień. Ludzie, którzy głośno śmieją się za dnia, cicho płaczą przed snem. Pamiętaj o piwo, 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 Tesco, alkohol, który łączy niedzielę.
Pokaż to piwo. Zajebiste piwo. No nie, nie zasłaniaj ręką. Zajebiste piwo marki Tesco. Dzisiaj będziemy je degustować. Czy powie nam pan kilka słów do mikrofonu?
Jestem kiperem od 10 lat. Piję najtańsze piwa tylko. To jest jedno z tańszych, które piłem. Złoty 24.
Tesco.
Nie trafiłem w drzewo. Przepraszam.
Kiper się tak najebał po łyku, że nie był w stanie trafić w drzewo. No to sprawca całego zajścia. Piwo Tesco. Jasne, pełne za złoty 24.
Jeszcze jest trochę, to może doprawimy.
W sumie nie jest takie złe. Kiper weź... Chuj z tym piwem, idziemy stąd.
Halo, Zbyszek, cześć. Na piwo? Nie, ja dzisiaj zostaję w domu. Nie, nie idę na piwo, źle się czuję. No, cześć. Piwo. Piwo. Nie będę chodził na piwo. Mam do wyboru różne piwa. Lecz tego też nie chcę. Wybieram Tesco. Jasne, pełne. Piwo jasne, pełne. Prawdziwy polski smak. Wyprodukowane w wytwórni Wampur. Idealne piwo.
Złocisty kolor. Zapach i smak. Jeśli tańsze jest lepsze, to po co przepłacać?